Cześć, witamy Was w trzecim odcinku Wakacyjnej Plaży. Patrycja Jankowska.
I Piotr Belak. Na liście naszych potencjalnych gości jest grupa osób, o których obecność w szczególności musimy zabiegać, nawet czasami kilkukrotnie.
Ale nie dlatego, że nie chcą do nas przyjść, ale tylko i wyłącznie dlatego, że ich kalendarze i harmonogramy obowiązków są bardzo napięte.
Piotrze, chyba nie ma takiej osoby, która nie chciałaby do nas przyjść.
Chyba że ktoś się nas boi.
Ale z pewnością nie boi się nas nasz pierwszy gość, to raczej my jego.
Śmiało można o nim powiedzieć pilski dentysta o ogólnopolskim zasięgu. Z N F Z-em ma niewiele wspólnego, zębów też nie leczy, ale jak uderzy, to zębów brak.
A na serio, przed wami pilski gladiator, wspaniały wojownik walk M M A.
Marcin!
Wójcik. Cześć Marcin.
Cześć.
Cześć, cześć, witam.
Marcinie, mówi się, że jesteś gladiatorem areny, jesteś fighterem, boa dusiciel, tu nawet się pojawił dentysta, ale tak naprawdę wiemy, że, że te cechy masz w sobie, kiedy jesteś w ringu, kiedy jesteś w klatce, ale czy w życiu prywatnym to też się sprawdza?
Nie, to tak w dużym skrócie odpowiem. Generalnie jest tak, że zawodnicy, ogólnie sportowcy, którzy trenują bardzo dużo i dużo energii zostawiają na macie, czy na stadionie, czy gdziekolwiek ta ich arena walki jest, to raczej w życiu codziennym takim są już dużo spokojniejsi, także ten potencjał cały nasz, tą energię no, poświęcamy po prostu na treningi i potem na co dzień jesteśmy spokojni, a w moim przypadku nawet słyszałem, że czasami za spokojny.
Czyli co, chcesz powiedzieć, że w domu rządzi żona?
Nie, żona też jest spokojna na szczęście, także ogólnie jest harmonia, można powiedzieć, w domu. Taki, taki klimat no, obojgu nam jakby pasuje i, i dogadujemy się super, także jest, jest w porządku.
Ale jak powiedziałeś, ty jesteś spokojny, ale patrząc chociażby na, na, na takie ikony jak Conor McGregor na przykład, no to tam ten testosteron faktycznie ocieka tak naprawdę. Z twojej perspektywy jest dużo w tym ustawki, czy faktycznie tak jest i, i tacy zawodnicy też mają miejsce, ale z drugiej strony ty jesteś też bardzo spokojny i też się odnajdujesz w tym, na, na tym rynku.
Tak, jeżeli chodzi o Conora, to, no to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to jest budowanie wizerunku, po prostu, na którym on potem zarabia potężne pieniążki. E, także w życiu codziennym podejrzewam, że też nie jest aż taki właśnie wyskokowy jak podczas ważenia. Zresztą to widać też na samej walce. Do momentu wejścia do klatki to rzeczywiście ma dużo do powiedzenia, e, zachowuje się w sposób mocno ekscentryczny, a, a wchodząc już do pojedynku, e, no to mocno pokornieje i, i skupia się na walce. I, i po prostu część zawodników jest taka, która chce zrobić dużo szumu, która Może chcę trochę naśladować właśnie takie osoby jak Conor McGregor, ale są tacy zawodnicy jak na przykład Mamed Chalidow, który, który też jest bardzo spokojny i ja myślę, że każdy z nas powinien wybrać swoją drogę i powinien czuć się w tym dobrze. Ja się czuję dobrze w tym, że po prostu jestem spokojny i na co dzień, i, i, i w klatce.
A czy w dwa tysiące siódmym roku, Marcin, kiedy stawałeś do pierwszej walki, myślałeś, że tak daleko zajdziesz? Czy taki był twój cel? Czy po prostu traktowałeś to wtedy jeszcze jako przygodę?
No to jest ciężkie pytanie, bo to chyba nie była przygoda, bo z tego co, co wiem, to od zawsze chciałem to robić. Jak, jak zobaczyłem gdzieś tam te pierwsze walki, to, no to byłem zdecydowany, że to jest gdzieś sport, w którym, w którym chcę brać udział i w którym chcę, chcę walczyć. I wiadomo, że w mojej karierze też były gorsze momenty, bo to po każdej przegranej generalnie taki gorszy moment przychodzi. No ale no chyba jakiś czynnik musi być, albo uzależnienie od tej adrenaliny, od wejścia, albo... No ciężko powiedzieć, zawsze do tego wracałem i, i nigdy nie myślałem o tym, żeby... Nie stawiałem sobie jakichś, jakichś tych celów, że jeżeli tam w wieku, nie wiem, trzydziestu lat dalej będę to robił, a nie osiągnę tego, co bym chciał osiągnąć, no to kończę. No nie, ja cały czas się czuję w tym dobrze, cały czas chcę osiągać gdzieś tam kolejne jakieś sukcesy i, i, i o końcu kariery na pewno nie myślę jeszcze.
A od jakiej sztuki walki zaczynałeś? Bo wiadomo, są to sztuki mieszane, ale ty od czego zacząłeś?
Chodziłem na karate w wieku kilku lat, bo to za sprawą ojca, który gdzieś tam na, na treningi zabierał, ale to była krótka przygoda, a tak ogólnie to byłem ze sportem związany od zawsze i to niekoniecznie ze sportami walki, bo yy, biegałem, skakałem, pływałem, grałem we wszystkie gry zespołowe chyba, jakie są możliwe. Mm, Gdzieś te sporty walki się przewijały, bo tak jak mówiłem, karate, krótko boks, gdzieś tam kickboxing był, yy, potem brazylijskie jiu-jitsu, ale to było cały czas na zmianę z innymi sportami. Ja po prostu szukałem czegoś dla siebie, w czym będę się czuł naprawdę dobrze i, i w końcu gdzieś w wieku pewnie nastu lat, szesnastu, siedemnastu, pierwsze wideo nagrania ze Stanów spłynęły do nas, bo wtedy jeszcze M M A w Polsce nie było, albo to były dopiero początki. No i wtedy zdecydowałem się, że, że to będzie jednak to i, i tutaj zostanę.
Marcin, my prześledziliśmy troszeczkę twoją karierę, ale chcielibyśmy od ciebie to usłyszeć. Twoje największe osiągnięcie i największa porażka.
Nie wiem, czy to nie jest tożsame, bo ta walka na Stadionie Narodowym o pas K S W, czyli największej europejskiej federacji, no to, no to była zarazem największe osiągnięcie, że do tego doszedłem, bo wygrałem w K S W, a, a to naprawdę jest duży sukces, tak myślę, po prostu z dzisiejszego punktu widzenia. Trzy walki z rzędu w jednym roku. No i dostałem ogromną szansę walki o pas właśnie i, i zarazem największa porażka z tego względu, że tą walkę o pas przegrałem. Wydaje mi się, że też prowadząc tą walkę w pierwszej rundzie cztery minuty pięćdziesiąt dziewięć to jest oficjalny czas zakończenia, czyli sekunda mi brakowała do tego, żeby, żeby wytrzymać po prostu w tej pierwszej rundzie i wyjść do, do kolejnej. Także to mi przychodzi na myśl.
Taki największy sukces również z tego względu, że no ta gala była na Stadionie Narodowym, na żywo oglądało nas prawie sześćdziesiąt tysięcy ludzi, także samo wyjście do prezentacji i zobaczenie tej widowni, no to, to były naprawdę duże emocje.
A co czułeś wtedy w głowie właśnie wychodząc na taką arenę? No bo to musi być coś niesamowitego. Co się w głowie dzieje krótko przed walką?
No, tego się nie da opisać. No, krótko przed walką, to jak już wychodzimy do samego pojedynku, no to nie, to jesteśmy skupieni na pojedynku, rzeczywiście tej reszty jakby nie widzę, ale no sam wjazd na obiekt, mówię, moment tej prezentacji, czyli na około dwie trzy godziny przed moim wyjściem do pojedynku, stanięcie gdzieś na płycie i mówię, wyczytują nasze nazwisko, wychodzimy dwa trzy kroki do przodu i, i wiemy, że część z tych ludzi przyjechało, żeby obejrzeć naszą walkę, no to, no to jest takie spełnienie wewnętrzne jakieś na pewno.
A możesz nam zdradzić jakiś taki swój rytuał przedwalkowy? Taki tajemniczy może jakiś.
<laughs>
Nie wiem, może masz talizman jakiś.
Nie, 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 nie mam, nie mam takiego rytuału. Ja mam to przepracowane też, bo współpracuję z psychologiem sportowym od y, jakiegoś czasu, myślę, że od trzech lat już na pewno. Y, no i też mamy to, mówię, przepracowane w tym sensie, że od początku samego wyjazdu, czyli jak się pakuję w domu do momentu wyjścia do klatki, to ja wiem po kolei, jak to będzie wyglądało, wiem, jak będzie wyglądało y, ważenie moje, wiem, ile kilogramów muszę zbić, jak to zrobić, wiem potem, jak będzie wyglądało ten pierwszy face to face na ważeniu, czyli stanięcie wokół w oko z przeciwnikiem naszym, e, wiem, jak się mam zachować, no potem przygotowanie same do walki, rozgrzewka, moja muzyka na wejście plus wyjście.
No dobra, ale to mówisz tak już dwa, trzy dni przed samą walką. A same przygotowania do walki kiedy zaczynasz?
No jeżeli walka jest trzyrundowa, to, to potrzebuję kilku tygodni minimum, czyli te pięć sześć tygodni to jest takie, takie minimum na walkę trzyrundową. Jeżeli walka jest pięciorundowa, czyli o pas mistrzowski, bo, bo to jest ta różnica, wtedy tych tygodni jakieś trzy cztery potrzebowałbym więcej. Są nieraz okazje, których po prostu nie wypada odrzucić, taką jak dostałem ostatnio i niecałe cztery tygodnie do walki, ale naprawdę nie chciałem się nad tym, znaczy nie zastanawiałem się nad tym w ogóle, bo to, bo to może być życiowa okazja, znaczy jest, tylko kwestia, czy to wykorzystam, a zrobię wszystko, żeby tak było.
To więcej szczegółów prosimy.
Tak, zgłosiła się po mnie organizacja amerykańska Professional Fight League, która teraz wchodzi mocno na rynek europejski, organizuje galę w Walii, w Cardiff trzynastego sierpnia, także już za niedługo czeka mnie wylot i, i życiowa szansa. Ta, ta organizacja co, co roku w innej kategorii wagowej tworzy takie turnieje ośmioosobowe, w której główną wygraną to są astronomiczne jak dla mnie pieniądze na ten moment. Także no, zrobię wszystko, żeby to wykorzystać teraz. Także niedługo pierwsza walka, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to, to zostanę tam na dłużej i w przyszłym roku czekają mnie tam następne pojedynki.
No to trzymamy kciuki, po prostu trzymamy kciuki.
Czy my gdzieś będziemy mogli to obejrzeć na żywo?
Tak samo jak galę K S W na platformie internetowej Viaplay, to będzie na pewno do obejrzenia.
Czyli treningi i zawody jest to wszystko jednak gdzieś tam bezpieczne, bo, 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 bo musi to przecież boleć. A ile czasu na przykład trwa taka regeneracja po, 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 po takim sparingu czy po...
No właśnie, wtedy czujesz ból na ringu?
<laughs> Nie, na, na walce nie czujemy bólu.
Ja wiem, że M M A też ma jakby złą renomę, w sensie, że to jest sport, y, niebezpieczny, brutalny i to trzeba mocno rozgraniczyć, że jest to sport brutalny, tego, y, nie da się ukryć, jakby na walkach często pojawia się krew, tylko że sama walka od treningu różni się o sto osiemdziesiąt stopni. Na trening przychodzi dużo młodzieży, przychodzą dziewczyny, y, i my tam się uczymy techniki walki. Nie wszyscy, którzy przychodzą na treningi, potem muszą walczyć. To jest zupełnie coś innego. A jeżeli chodzi o niebezpieczeństwo, to też jest duża różnica pomiędzy tym, że ten sport jest brutalny, ale nie jest niebezpieczny. Są, e, sporty ekstremalne, tak jak base jumping albo nurkowanie, a jeszcze nurkowanie gdzieś jaskiniowe to jest w ogóle na top listy, które są sporty nie-, mocno niebezpieczne i tam się ryzyko śmierci albo poważnych urazów zdarza bardzo często. W M M A to jest stosunkowe do tych sportów ekstremalnych bezpieczne. Mm, a do tego jeszcze mówię, treningi, a sama walka to jest zupełnie coś innego.
Ale miałeś taki jeden moment, kiedy byłeś duszony i faktycznie no, zemdlałeś po prostu.
No słuchaj, no pamiętamy ten knockout, tak, kiedy oddałeś pas.
Co wtedy się działo po?
Tak, no to, to jest około tygodnia przerwy takiej, wizyta gdzieś u lekarza, badania i, i możemy wracać do, do treningów. No, zdarzają się złamania gdzieś tam kości twarzy, no bo to też jest jakby ryzyko zawodowe, tak jak piłkarze mają skręcenie gdzieś kolan i, i kostek, tak my mamy połamane nosy często i rozbite łuki brwiowe. E, to się zdarza, no ale taką drogę wybraliśmy, ja na to nie mogę teraz narzekać, bo no, no, no sam tego chcę po prostu.
A jak u ciebie właśnie to działa? Kiedy sukces goni sukces, wtedy ty czujesz napęd do, do, do pracy, do jeszcze większego wysiłku, czy jednak te porażki uczą właśnie tego jeszcze bardziej wytężonego wysiłku?
No jedno i drugie na pewno mnie motywuje, kwestia co bardziej. Wydaje mi się, że w moim przypadku po prostu chyba każda, każde zwycięstwo następne powoduje, że ja upewniam się w tym, że tak, to jest ta droga i, i trzeba jeszcze mocniej trenować i wtedy w końcu wejdę na ten poziom, e, gdzie mógłbym tylko i wyłącznie walczyć i, i z tego żyć na co dzień. To, to, to by było takie moje, e, życzenie na ten moment.
Mówiłeś, Marcin, że to, co widzimy na, na ważeniu, to jest ustawka. Czyli rozumiem, że wy się po prostu lubicie ze swoim przeciwnikiem. Czy to jest tak, że, że dacie sobie po przysłowiowej mordzie, a później idziecie na piwo? Czy to jest w ogóle realne?
Tak, bardzo często tak się dzieje. To jest, y, wszystko siedzi w głowie każdego z zawodników, e, bo jeden zawodnik potrzebuje wywołać tą agresję i zaczyna już na ważeniu albo nawet wcześniej gdzieś.
Czyli czasami to jest prawdziwe, rozumiem.
Tak, tak, czasami to jest prawdziwe. Jeżeli zawodnik po prostu tego potrzebuje, żeby wejść w walkę lepiej, bo, bo chce tego przeciwnika swojego nie lubić do momentu zakończenia pojedynku, e, to to jest prawdziwe, ale jest dużo zawodników, e, i ja się do nich wpisuję, e, którzy tego nie potrzebują, którzy wchodzą na ring czy do klatki i robią robotę tak czy inaczej, bez względu na to, czy ten przeciwnik, który staje naprzeciwko nas, jest dobrze do nas nastawiony, czy, czy tam gdzieś jest pomiędzy nami już sporo agresji. Także, yy, no ja do tego podchodzę naprawdę czysto sportowo. Ja Mam przy-, przygotowane gdzieś moje zadania na walkę i chcę te zadania wykonać w momencie pojedynku i to się dla mnie liczy. A z zawodnikiem ja zawsze pozytywnie do mojego przeciwnika podchodzę. No.
Czy z perspektywy czasu młodym ludziom poleciłbyś M M A?
Oczywiście, tak. Ja uważam, że M M A ma dużą przewagę nad innymi sportami. Wiadomo, że będę lobował M M A z tego względu, że sam to trenuję, ale, ale to jest też umiejętność, oby nie, ale czasami przydatna w życiu, tak samo jak pływanie. No, nikt nie planuje się topić, tak samo nikt nie planuje gdzieś tam zostać napadnięty albo być w sytuacji, w której by, by musiał się obronić, ale, ale to jest, niesie za sobą nie tylko aktywność fizyczną, ale też pewną umiejętność i, i co za tym idzie, trochę większą pewność siebie, po prostu taką, no mentalnie ten człowiek, wydaje mi się, że zawodnicy, którzy trenują i są już na pewnym poziomie, no to przez to są pewniejsi siebie po prostu.
To jaki cel teraz przed tobą? Po walce, wygranej oczywiście.
Po wygranej walce, no to odpocząć i wtedy trochę czasu dla rodziny poświęcić, rzeczywiście jeszcze jedne jakieś krótsze wakacje zorganizować.
No dobrze, ale wyżej. Pas?
Tak, no to potem to jest ten turniej, o którym mówiłem i, i zdobycie pasa w tej amerykańskiej organizacji, no to będzie, no to będzie dla mnie spełnienie marzeń już na pewno, to mogę tak otwarcie powiedzieć.
Super, a czy dzisiaj jesteś w stanie nam dzisiaj coś zaprezentować? Jak walczysz, jak sparring, masz jakiegoś sparring partnera?
Znaczy poprosiliśmy Marcina przed, przed nagraniem, tak żebyśmy to nie my byli workami treningowymi.
No właśnie, w sumie, nie udawajmy.
Rozumiem, jakiś taki worek treningowy ze sobą zabrałeś.
<laughs> I nie jestem to ja.
Nie no, tak, poprosiłem kolegę z maty, Gracjana Wyroślaka, który też walczy, też walczy zawodowo, żeby przyszedł, trochę mi przytrzyma tarczę, pouderzam, będę mógł pokazać, jak to wygląda, bo no M M A to mówię, są i uderzenia, i kopnięcia, i gdzieś sprowadzenia, może nie będziemy tutaj na plaży walczyli w parterze, walce na chwyty, ale, ale kilka gdzieś tam akcji takich bokserskich i, i zapaśniczych będę mógł zaprezentować.
To Marcin, dziękujemy bardzo. trzynastego sierpnia wszyscy oczywiście oglądamy walkę, trzymamy mocno kciuki. No i co, zapraszamy tutaj Gracjana i pokażcie, co potraficie. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
A my oczywiście zapraszamy na kolejną rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Cześć, witajcie.
Cześć.
Witamy serdecznie.
Witamy.
Są z nami Justyna i Mateusz Kielińscy, instruktorzy i założyciele Akademii Tańca Pasja, którzy w tym roku obchodzą swoje dziesięciolecie.
Warto dodać, że Mateusz już gościł na naszych wakacyjnych kanapach. Trochę w innej roli, takiej bardziej wystrzałowej, chociaż taniec Mateuszu również chyba wymaga dużo szaleństwa, tak samo jak A S G.
Śmiało mogę się określić jako osoba z pasją. <laughs> Posiadam wiele zainteresowań, e, o których mógłbym godzinami opowiadać. E, no tak, airsoft i, i taniec to są dwie z nich.
No ale właśnie dzisiaj skupimy się na tańcu. Myślę, przyjdzie jeszcze czas, kiedy spotkamy się tylko z Justyną. Słuchajcie, dziesięć lat już wspólnie prowadzicie Akademię Tańca Pasja. I czy to właśnie taniec was połączył?
No w naszym przypadku zdecydowanie taniec nas połączył. E, dużo więcej niż dziesięć lat temu, bo w zasadzie piętnaście lat jesteśmy już razem. E, ale najpierw trenowaliśmy, startowaliśmy na turniejach, a dopiero potem przyszła decyzja o e, właśnie założeniu Akademii Tańca Pasja i prowadzeniu już e, zajęć dla ludzi, dla dzieci.
No właśnie, ale w jakim wieku mogą do was trafić osoby?
W każdym, tak naprawdę w każdym, bo prowadzimy zajęcia dla dzieci w zasadzie już od trzeciego roku życia. Mamy takie grupy zarówno w Wałczu, jak i w Pile dla trzy-czterolatków, czyli zupełnie takie maluchy. Później e, mogą być pięcio-sześciolatki i tak dalej. Później dziewczynki trochę starsze. Ja w Wałczu prowadzę dla, e, grupę od dziewięciu do trzynastu lat, także to już są takie fajne dziewczynki. E, Później w zasadzie dla młodzieży w tej chwili nie mamy nic, nic w ofercie, e, może to się zmieni. E, no i później zaczynają się zajęcia dla dorosłych. No i tutaj już przedział jest do momentu, aż się dobrze człowiek czuje.
No, bo, no właśnie, no właśnie, a najstarszy uczestnik?
W zasadzie nie wiem, ile ma najstarszy nasz uczestnik teraz lat, bo nie pytamy ludzi o wiek.
A zwłaszcza kobiet, bo chyba więcej jest kobiet.
Tak, dokładnie. Mamy dużo też naszych takich zaprzyjaźnionych już osób, które już tańczą u nas wiele lat. No, wiemy, ile mają oni lat, ale śmiało mogę powiedzieć, że do sześćdziesięciu tańczą na pewno. Myślę, że nawet niektórzy mają już lekko po, świetnie sobie radzą.
Ale tak y, obserwując wstecz, mieliśmy jednego pana, który bodajże miał siedemdziesiąt dwa lata. Chodził, zmieniał bardzo często swoje partnerki i świetnie sobie radził.
Rewelacja. Wy mieliście ile lat, jak zaczynaliście tańczyć?
E, ja jak rozpocząłem swoją przygodę z tańcem, miałem około czternastu lat, więc był to taki wiek e, gimnazjalny, dosyć ciężki, e, w którym to jakby taniec pozwolił mi um, ukształtować swoją sylwetkę, e, swoją całą podstawę, kulturę zachowania e, i wiele innych takich e, fajnych cech, które po prostu powinny się kształtować już w tym wieku.
Ja rozumiem, to od początku był taniec towarzyski.
Tak, od początku był to taniec towarzyski.
A czy,
Justyno, jak u ciebie?
No u mnie to przyszło troszeczkę później, bo ja w zasadzie e, ja zapisałam się na kurs tańca, zapisałam się w ogóle zupełnie z moim kolegą, no ale tam poznałam później miłość mojego życia, jak widać. E, I później po w sumie jakimś czasie e, zaczęliśmy wspólne, wspólnie razem treningi. To było w sumie mniej więcej dwa lata różnicy między nami jest e, w okresie tańczenia i później zaczęliśmy e, tańczyć razem i to trwa do dziś.
a ile razy w tygodniu trzeba trenować, żeby uzyskać jakieś zadowalające efekty?
No to zależy też, kto czego szuka od tańca, tak jakby, gdzie znajduje się w naszej Akademii Tańca Pasja. Mamy wiele grup e, dla ludzi, którzy chcą tylko potańczyć, zrelaksować się, poznać jakieś nowe kroki, ale też mamy grupy, które e, troszeczkę chcą więcej, właśnie jeżdżą na zawody, biorą udział w szkoleniach, w warsztatach. No to takie osoby dwa, trzy razy w tygodniu się spotykamy, nie?
Jakieś zadania domowe też dostają? Muszą w domu trenować?
Oczywiście, że tak.
Czyli tak na dobrą sprawę zależy to od naszego celu.
Ale mówisz,
Jeżeli naszym celem jest przyjście na zajęcia i tylko potańczenie, to możemy to robić. Jeżeli chcemy jechać na zawody, możemy jechać na zawody, tak.
a w jakich stylach e, tańca kształcicie?
To znaczy my oboje tak, wywodzimy się z tańca towarzyskiego, kochamy taniec towarzyski, więc na zajęciach z tańca towarzyskiego e, uczymy zarówno tańców latynoamerykańskich, jak i standardowych, ale też nasi tancerze uczą się e, baczaty, salsy, rock'n'rolla, tango argentino, także też takie trochę e, inne style. No ale oboje też z Mateuszem prowadzimy zajęcia latino solo dla pań, no i tam prowadzimy raczej tylko tańce takie e, typowo latynoamerykańskie, walce i, i quickstepy, raczej nie, nie w tym momencie.
A w tych klimatach latynoamerykańskich kogo łatwiej trenować? Dorosłych czy dzieci?
Mężczyzny czy kobiety?
To jest dobre pytanie.
Męż-, o, może mężczyzn czy panie?
<laughs>
To zależy bardziej od, od podejścia danej osoby. Mieliśmy grupę latino, gdzie tańczyli sami panowie. Ja myślę, że właśnie od strony męskiej, od strony typowo męskiej wygląda to w taki sposób, że mężczyźni dopiero w późniejszych latach chcą zacząć tańczyć. Wydaje mi się, że jest taki powód, że wcześniej boją się pokazywać swój ruch, swój ruch taneczny.
Wstydzą się.
Trochę się tego wstydzą. Jednak po jakimś czasie mm, przychodzi moment, kiedy zaczynają się otwierać, przychodzą na zajęcia i potrafią pokazać, na co ich stać. Zdecydowanie myślę, że dużo wcześniej e, kobiety, e, im jest dużo łatwiej wcześniej do tego podejść, nie?
I chyba to samo przy dzieciach, to dziewczynki chyba są odważniejsze, prawda?
Tak, zdecydowanie. Ja mówię tutaj w Wałczu i w Pile mamy grupy dziecięce, no i zdecydowanie chodzą same dziewczynki. Ciężko jest z chłopcami, e, dlatego też prowadzimy zajęcia takie bardziej ogólnotaneczne, nie prowadzimy zajęć z tańca towarzyskiego dla dzieci, no bo jest problem z tymi chłopcami, nie?
Przejdźmy teraz do tych zawodów, do tych turniejów. Czy to są takie jakieś zawody amatorskie? Czy tam e, wasi tancerze mierzą się z zawodowcami?
Czy jest jakiś podział, czy nie?
No to jest właśnie taka bardzo ciekawa i bardzo dobrze rozwijająca się, uważam, federacja W A D F. Mati, powiedz, jak to jest po angielsku?
World Artistic Dance Federation.
O właśnie, dokładnie tak. I w zasadzie tam jest mnóstwo tancerzy, naprawdę jest bardzo dużo tancerzy. Te turnieje trwają często po dwa, trzy dni, bo jest tak dużo tancerzy. Bardzo dużo w tej federacji właśnie bierze udział dziewczynek, które nie mają partnera. Więc jest to bardzo taka fajna alternatywa dla federacji, które są w tańcu towarzyskim, gdzie trzeba mieć partnera i dziewczynki troszeczkę się marnują, bo nie mogą wystartować w turnieju, bo nie ma tańców dla solistek. A tutaj tych solistek jest naprawdę bardzo dużo.
Tak, jest, są to turnieje dla osób, które mogą się spełniać, mogą się spełniać w każdym wieku. E, tak więc e, jakby są kategorie wiekowe, ale jest na przykład kategoria Masters, która pozwala mm, osobom powyżej trzydziestego piątego roku życia tańczyć
My już mastersy.
Czyli my, czyli mastersi.
na turniejach.
Jakie osiągnięcia macie w tej federacji? I czy wy indywidualnie również jakieś macie, czy wasze tancerki, tancerze?
To znaczy my z Mateuszem już sportowo nasz taniec zakończyliśmy, bo my tańczyliśmy tylko i wyłącznie sportowo. To jest federacja bardziej taka artystyczna, niekoniecznie my się w niej odnajdujemy. Wolimy teraz jednak skupić się na uczeniu innych i przynosi to nam naprawdę ogrom satysfakcji, jak widzimy ich postępy i widzimy ich starty na turniejach. Tym bardziej, że ja, ja z dziewczynami tańczę na tych turniejach w naszym zespole właśnie tanecznym, naszej grupie Latino Ladies, Passion Ladies nazywamy, nazywamy się. No i tańczymy właśnie w kategorii Masters i no jakie mamy osiągnięcia? No uważam, że jak na niedługi okres bycia jakby w tej grupie, bo ona nie jest od początku, kiedy uczymy, tylko ona powstała całkiem niedawno, ta grupa, e, osób, które przede wszystkim bardzo chcą startować na turniejach i chcą raczej w tym kierunku iść. To nie jest, że one chodzą tylko na zajęcia, aby chodzić się zrelaksować, tylko szukają czegoś więcej. Emocje są oczywiście, yy, nie da się tego opowiedzieć, to trzeba tam być po prostu. Myślę, że każda z dziewczyn to powie, ale myślę, że naszym największym osiągnięciem jest e, bodajże dwudziestego dziewiątego czy trzydziestego kwietnia byłyśmy w tym roku, byłyśmy w Warszawie e, i zdobyłyśmy pierwsze miejsce na Mistrzostwach Europy. E, pokonałyśmy dwa inne zespoły, jeden z Elbląga, drugi z Czech. I naprawdę były to bardzo mocne zespoły. Jak się później okazało, patrzyliśmy w noty sędziowskie, to na ośmiu sędziów tylko jeden nam dał drugie miejsce. Cała reszta
Pięknie.
Wow, pięknie.
siedem dała nam pierwsze. To był po prostu szok. Pamiętam te emocje dziś, jak zeszłyśmy z parkietu, jak oni przeczytali, że jest pierwsze miejsce, to po prostu super.
Mateusz, a ty z panami też tańczysz, czy tylko doglądasz, jak dojrzewają?
E, my mamy taki swój podział. Justyna bardziej, e, jakby lepiej czuje się w formacjach tanecznych. E, ja trenuję również panie solo, mm, jednak ja bardziej e, czuję się mm, w solistkach, jakby jako pojedyncza osoba. Kreuję pojedyncze osoby, które tańczą na parkiecie same, rywalizują z innymi paniami, tylko że na przykład, e, no właśnie tańczą same.
Ale razem również tańczycie jeszcze, prawda?
Tak, no prowadzimy w końcu razem zajęcia z tańca towarzyskiego, więc tam w zasadzie cały czas razem jednak...
Bo rozumiem, zawodowo na turnieje już nie jeździcie. A czy razem coś osiągnęliście?
Tak, nie, nie.
E, tak, w, swoi, w swoich klasach tanecznych te, mieliśmy jakieś tam e, osiągnięcia, z których na tamten moment byliśmy bardzo, bardzo dumni. Myślę, że gdybyśmy tańczyli, osiągnęlibyśmy więcej, ale no życie troszeczkę...
No był taki moment w naszej karierze, że mm, zaczęliśmy studia i studia poniekąd y, dążyły w tym kierunku, bo ja jestem po A W F-ie. E, I był taki moment, y, że pan doktor e, powiedział do mnie: Mateusz, dlaczego ty nie prowadzisz zajęć w swojej dziedzinie, w dziedzinie tanecznej? I stwierdziłem, że byłoby pięknie pogodzić właśnie mm, jakby studia i to, czym się zajmuję, ze sw-, jakby z prowadzeniem zajęć i z przekazywaniem tego dalej. I to był taki moment w karierze, kiedy przestaliśmy tańczyć sportowo i zaczęliśmy prowadzić zajęcia.
To musisz temu doktorowi podziękować.
E, i jak będzie taka możliwość, na pewno to zrobię.
Ale wiecie, tutaj się uśmiechacie, jest miło, sympatycznie, a jak jest taki przedmałżeński czy pomał, pomał, pomałżeński foszek? A wy musicie ta, a wy musicie...
Oni, oni tańczą na zgodę.
A właśnie, czy jest taniec na zgodę? Jak, jaka wtedy jest interakcja, że wiesz, że przegiął, ale musisz mieć go blisko siebie?
Mogę powiedzieć, że jak jeszcze tańczyliśmy e, sportowo, to e, kiedy bywały takie momenty, że się pokłóciliśmy, wiadomo, to jest naturalna ludzka rzecz, e, to tango mieliśmy wyżej oceniane niż pozostałe tańce. <laughs>
A rozumiem, Justyna, chcesz coś od Mateusza, to jest rumba.
Czyli tańczymy po kłótniach.
<laughs> Tak, na pewno. Nasi tancerze, oni też już nas znają. Wiadomo, że czasem prowadzimy zajęcia razem z tańca towarzyskiego, raczej w tym samym kierunku, ale właśnie jak mamy grupy latino, on ma swoje, ja mam swoje, to są, zupełnie mamy inny pomysł na choreografię, na przekazanie to ludziom i tak dalej.
Ale rywalizacja trochę.
Nie, rywalizacji między nami nie ma absolutnie, bo Mati ma swoje grupy, ja mam swoje, nie wchodzimy sobie w drogę.
Jakie cele, wydarzenia, konkursy przed wami?
Konkursy to jest e, dobre pytanie, bo jeszcze nie ma kalendarza na ten rok, więc z niecierpliwością czekamy, gdzie będziemy mogli wystąpić, ale już mogę powiedzieć, że szykujemy coś nowego. Oprócz tego, że e, do, doszły do nas dwie e, fajne tancerki, e, to będzie nas e, o dwie więcej, więc, więc będzie nas dziewięć, ale szykujemy nowość, bo szykujemy show razem z chłopakami. Dochodzą do nas dwaj znakomici, uważam, nasi tancerzy, którzy tańczą od, u nas już e, parę dobrych lat. Świetnie sobie radzą i chcemy zrobić wspólne show z chłopakami, e, ale nie na zasadzie tańca towarzyskiego, oczywiście tam wstawki pewnie będą, ale na zasadzie czegoś, ale nie zdradzę, bo na pewno to pokażemy, także na razie pracujemy nad tym i to pewnie pokażemy na, na zawodach, które będą. Jeżeli chodzi o, o zaproszenie jakichś znanych osób, to mamy w planach zaprosić Stefano Taracino. Chcielibyśmy bardzo i mamy jeszcze też e, w sumie plany, żeby zaprosić Roberta Rowińskiego. On też tańczył w Tańcu z Gwiazdami, też jest świetnym tancerzem, modelem i tak dalej. Mamy już z nim kontakt, w zasadzie kwestia tylko ustalenia terminu.
To życzymy powodzenia.
Ale piękne jest to, co Justyna powiedziałaś właśnie, żeby się porównywać do tej wersji sprzed tygodnia, sprzed miesiąca. I Patrycja, jak tak na nas patrzę, to yy, no my tańczyć nie będziemy, my nie będziemy tańczyć, ponieważ no, nie potrafimy po prostu.
A, my byśmy was nauczyli.
Ale rozumiem, że zobaczymy mistrzynię Europy tutaj na naszej wakacyjnej plaży. Co dzisiaj dla nas zatańczycie? Co nam pokażecie?
E, Zatańczymy właśnie to show, które tańczymy na, na zawodach, bo tańczymy też na...
Te, którym wygrałyście.
Tak, te, które, dokładnie te, które e, wygrałyśmy w tym składzie, które może nie do końca w tym składzie, bo nie ma z nami dzisiaj jednej dziewczyny, która no, jest, e, ma urlop wcześniej zaplanowany, ale zmieniłyśmy delikatnie ustawienia, myślę, że sobie e, poradzimy i, i zatańczymy.
Z pewnością.
A ty, Justyno, też będziesz tańczyć, tak? Czyli Mateusz, my będziemy smarować nogi, rozumiem, i dopingować i oceniać, tak?
Tak, ja też tańczę razem z dziewczynami.
Oczywiście czekam z niecierpliwością na ten moment.
<laughs>
<laughs>
Zatem zapraszamy Was serdecznie, a my już musimy się pożegnać.
Ale mamy wielką nadzieję, że ten odcinek dał wam dużo inspiracji, zarówno tanecznych, jak i sportowych.
Widzimy się już szesnastego sierpnia o godzinie dwudziestej, niestety w ostatnim odcinku wakacyjnej plaży, na który serdecznie już zapraszamy. Do zobaczenia, cześć!
Do zobaczenia, cześć, hej.